I wanna be happy, happy,
Cześć, z tej strony Edyta z Olivka Blog. Witam się z Wami z kolejnej, bo już drugiej edycji Renee Adventure.
happy.
W ubiegłym roku odwiedzaliśmy najpiękniejsze zakątki Europy i my mieliśmy przyjemność pokazać Wam Amsterdam. Tym razem ja oraz inne dziewczyny odwiedzamy najpiękniejsze rejony Polski. Ja na Mazurach jestem po raz drugi w życiu i pamiętam, że mój pierwszy wyjazd był bardzo deszczowy, bardzo pochmurny. Mam nadzieję, że tym razem udało mi się odczarować pogodę i uda mi się zobaczyć Mazury w pełnym słońcu. Ten przepiękny rejon Polski, zwany inaczej Krainą Tysiąca Jezior. I taka mała ciekawostka, bo nie wiem, czy wiecie, dlaczego Mazury nazywane są Krainą Tysiąca Jezior i ile faktycznie tych jezior możemy tutaj spotkać. Otóż okazuje się, że jest ich prawie dwa tysiące sześćset, czyli tak naprawdę ta nazwa faktycznie odzwierciedla to, co możemy tutaj spotkać. Powiem Wam szczerze, że ja Mazury zapamiętałam zupełnie inaczej. I tutaj znajdujemy się nad Jeziorem Bocznym, które ma pierwszą klasę czystości i atrakcji jest naprawdę cała masa. Można zrobić tutaj patent, można popływać na łódkach, można popływać na kajakach. Także na pewno nie będziecie się nudzić. My dzisiaj odkrywamy to miejsce, ale na pewno wrócimy tutaj trzeciego dnia i z którejś z atrakcji na pewno skorzystamy.
I wanna be lovely, lovely, lovely. Bold and bright, wanna find my light, lovely. Hold my hand and tell me everything is good. Strike up the band and let's wake up the neighborhood. They'll never get us, they'll never catch us. No, no, no. I wanna be happy, happy, happy. Day and night, wanna be alright, happy.
Teraz Wam pokażę, w jakim pięknym miejscu jesteśmy. Wychodzimy z naszego domku i mamy widok prosto na samo jeziorko. Cała ta miejscówka, czyli Marina Rydzewo, przepięknie położona. I zobaczcie. Krótki room tour, Peszo, przywitaj się.
Witam się.
Salonik jest malutki, ale bardzo przytulny. Tutaj mamy łazienkę.
I zabieram Was do mojej garderoby. Przygotowałam sobie już tutaj a, gadżety na dzień dzisiejszy, stylóweczki na dzisiaj. I kolorem dominującym w dzisiejszych stylizacjach będzie biel. Słuchajcie, nasza, e, nasz drugi przystanek, tak jak Wam przed chwilą powiedziałam, będzie to wiatrak holenderski, ale droga jest tak przepiękna, że postanowiliśmy się zatrzymać tutaj na chwilę, żeby podziwiać po pierwsze te piękne łąki, a po drugie jeziorko, takie małe, urocze, z przepiękną zatoczką, do którego postanowiliśmy właśnie na chwilkę wrócić.
I wanna be lucky, lucky, lucky. Play my cards, gonna count my stars, lucky.
Kolejną atrakcją na mapie odkrywania Mazur jest ten holenderski wiatrak, który widzicie za mną. Takie wi- wiatraki na Mazurach spotkacie zaledwie trzy. E, Jeden został zamieniony w hotel, e, jeden znajduje się blisko jakiejś przystani, jeszcze go nie odkryliśmy. Natomiast ten jest chyba najładniejszym wiatrakiem. Niestety dostęp do niego jest e, utrudniony. Teoretycznie można by przejść przez płot, ale może nie będziemy ryzykować tym razem. Szukając kolejnego fajnego miejsca na mapie Mazur, trafiliśmy do folwarku Galiny. Jest to przepiękny, bardzo duży kompleks, w którym możecie skosztować typowo mazurskiej kuchni, ale w takim nowoczesnym wydaniu. Możecie pojeździć konno, jest tutaj naprawdę spore zaplecze. Spotkać małe zwierzątka i spędzić z nimi czas, dotknąć, nakarmić. I ogólnie jest to bardzo, bardzo rozległy teren na przepiękne spacery, jest też super ścieżka rowerowa, także jest to takie fajne miejsce, w którym możecie spędzić sporą część dnia.
I wanna be happy, happy, happy. Day and night, wanna be alright, happy. I wanna be lucky, lucky, lucky. Play my cards, gonna count my stars, lucky.